Cześć, halo, siemano. Dzisiaj taki krótki odcinek. Wybaczcie, że brzmię jak jakiś boss, ale jestem trochę chory, więc nie chcę za dużo nagadać się. Chcę to nagrać, póki jeszcze mogę, bo rano w ogóle głosu nie miałem. Teraz jakoś działa. Przypominam o konkursie na USP. Żeby wygrać, trzeba być subskrybentem, zostawić łapkę w górę, napisać komentarz oraz mieć swój trade link w opisie na swoim kanale. No i będzie losowanie na 1000 subów, więc zapraszam do odcinka. A dzisiaj sobie pogadamy o dwóch kapsułkach, które już, że tak powiem, mamy zamknięte. Już nas więcej meczy co do nich nie interesuje. Będzie to Stockholm 2021 Contenders oraz Rio 2022 Challengers. Ale zanim o tym, to zapraszam do sponsora. Dzisiejszym sponsorem jest SKINSMONKEY. SKINSMONKEY to strona do kupowania oraz wymiany Twoich skinów w CS2, czyli szybki, łatwy sposób, żebyś mógł odświeżyć swój loadout lub coś na tym zarobić. Z moim kodem Damian dostaniesz 35% bonusu do wpłaty oraz do $5 za darmo przy pierwszej wymianie. Dużo skinów, darmowe giveawaye oraz support 24/7. Jeżeli jesteś zainteresowany, zapraszam do pierwszego linku w opisie. Więc zaczniemy sobie od mojego faworyta, który trochę sobie go dzisiaj dokupiłem, bo cena fajna. Tutaj mamy drużyny takie Virtus, Sharks, FaZe, Tylo, Copenhagen, Entropiq, Renegades oraz Godsent. I jeżeli śledzicie mecze, no to już możecie wiedzieć, jeżeli nie, to zaraz wam powiem. Sobie zobaczymy tutaj na ceny takie Kopenhagi, czy Entropiqa, Godsenta, czy Tylo, czy tam Virtus, coś tam. No to ceny są fajne. Tutaj, jeżeli chodzi o folię, to Entropiq wiedzie prym, Tylo drugie miejsce, Holo najdroższe jest Tylo, no potem między Kopenhaga a Entropia tak w miarę równo, Virtus będzie drugie miejsce, 73. No ogólnie spoko kapsułka. I jak dzisiaj się dowiedzieliśmy, Tylo sobie przegrało, więc Tylo nie będzie na Majorze, nie będzie ich naklejki, więc z tej kapsułki zostaje nam tak. Virtusi się zakwalifikowali i FaZe. Sharksów nie ma, Tylo nie ma, Kopenhagi nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Nic, reszty nie ma, więc ogólnie w długiej perspektywie na long term ta kapsułka się wydaje naprawdę bardzo spoko. Ja kupiłem sobie trochę teraz, ale to tak bardziej uśredniając cenę. Trochę sobie kupiłem dzisiaj, trochę pewnie jeszcze kupię po wyjściu Kopenhagi. Zobaczymy, jak rynek zareaguje. Jak spadnie, no to dokupię, a jak wzrośnie, no to też tam dokupię. Postaram się być mniej więcej na bieżąco, kiedy dodadzą update, żeby śledzić tą cenę, ale długoterminowo myślę, że to jest naprawdę spoko kapsułeczka. Numer 2 to będzie Rio Challengers. Tutaj już sytuacja nie jest taka fajna, jednak też nie jest jakaś najgorsza. Ona ogólnie jest bardzo tania, ta kapsułka, no ale te stickery też nie są jakieś najdroższe w niej. Cloud9 32, Mouse 31, tutaj złoty Mouse najwyżej 78, Cloud 46, no nie jest to najdroższe, ale jeżeli ktoś ma większy ekwipunek, szuka możliwości, gdzie jeszcze można podzielić pieniądze, no to wydaje się to też taka w miarę spoko opcja. Oczywiście zawsze zapraszam do własnego researchu. Ja tylko mówię, co ja bym ewentualnie zrobił. Tej kapsułki mam trochę kupione, ale to już dawno temu kupowałem. Obecnie nie wiem, może zrobię jakiegoś buy ordera za 1,70, ale jeszcze się zastanowię, ale wam tylko mówię, Więc tak, z tej kapsułki zakwalifikowani są Mouse, Vitality oraz Cloud9, czyli właściwie no, dwie najdroższe naklejki. Dlatego tutaj dużo zależy od Kopenhagi, czy to będzie ładne, nieładne. Cena jest niska, raczej dużo nie stracimy, ale dużych zysków też na razie nie przewiduję. Być może jakoś długoterminowo. Jeszcze czekamy na od 1 do 4 marca będzie RMR w Ameryce. Tutaj będzie kwalifikowało się 5 drużyn. To już tu sobie na bieżąco będę wrzucał na Twitterze. Link w opisie. A jeżeli chodzi o jakiś odcinek z podsumowaniem, no to będzie po tych wszystkich rozgrywkach. Mnie osobiście najbardziej interesuje Imperial. Jakby nie weszli, to dla inwestorów by było naprawdę spoko, jeżeli chodzi o Antwerp i ogólnie o zielone naklejki. No nic, zostaje nam śledzić mecze lub mój kanał na YouTubie, lub mojego Twittera, wejść do sponsora odcinka, do SKINSMONKEY z kodem Damian. No i to by było na tyle. Mam nadzieję, że na odcinku w niedzielę będę trochę lepiej brzmiał. Dzięki za uwagę i siemano.